Hej kochani, witam się z wami bardzo cieplutko w... O, tu teraz nie wskoczysz. W 22 dniu vlogmas. Ja to nagrywam 21, bo właśnie się pakuję do Polski po południu albo tam pod wieczór jadę. Także teraz pakowanko. Kot chce tutaj wskoczyć, a ja sobie właśnie zrobiłam herbatkę malinową w pięknym, świątecznym kubeczku. I tutaj jeszcze mam również malinowy kisiel, ale posmakowałam łyżkę i powiem wam, że niedobry. Chciałam zjeść sobie właśnie coś takiego na ciepło, ale on jest właśnie z Polski, z Delekty. One są bez cukru, a ja sobie tam, wiecie, dodałam normalnie, ale one nie są takie dobre. Te słodka chwila jakoś bardziej mi podchodzą. No i tak, dzisiaj muszę nagrać jeszcze dla was odcinki zdrapkowe, no i ostatnie vlogmasy, bo jak wiecie, dzisiaj wyjeżdżam. W zasadzie jak wy to już oglądacie, to ja już jestem w Polsce pewnie. Mam taką nadzieję. No, więc co, pójdziemy otworzyć kalendarze adwentowe. Dzisiaj mamy chyba więcej okienek, bo wczoraj nie otworzyłam wszystkiego. Spoglądam tam, bo oczywiście kot bawi się moimi świecidełkami. Te żyłki go naprawdę interesują. A ty? Co ty tu robisz? Glizda, Glizda, ty się weź lepiej za jakieś brojenie, bo ty dzisiaj będziesz całą noc jechała w transporterze. Właśnie muszę wasze transportery przynieść z balkonu, żeby wam się ugrzały. Kocyki wyprane. Jedziesz ze mną do Polski czy nie? Ej, you. Shixi. No Shixi. No jedziesz ze mną czy nie jedziesz? Musisz jechać, czy chcesz, czy nie chcesz. Dobra, chodźcie, otworzymy kalendarze. Dobra, ale zanim kalendarze, to jeszcze mały food haul, który zrobiłam wcześniej. Daisy tutaj przeszła, Felix się bawi świecidełkami, a Shikitonda, Shiksunia, Glizda odpoczywa. No dobra. Do później, nie? Och, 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 te białe rapcie. Super domek ci pani kupiła, nie? Super domek, no. Pokaż, pokaż swoje opuszki. Różowe? No piękne różowe. Na pewno piękniejsze niż pani okropny odrost na paznokciach. Dobra, idę, już cię nie denerwuję. Papryczka, cebulka, a tutaj smaży się mięso na dzisiejszy obiad. Robię gulasz. W zasadzie to pewnie nie tylko na dzisiejszy obiad, no bo tutaj jest takie, znaczy mięso takiej wielkiej paki, więc pewnie na dłużej niż na jeden obiad. I oczywiście tu ktoś dostał kawałek. Liczy na coś więcej, ale niestety już nie ma shitki tonda. Nie ma. Dupka puchata. Dupka puchata. Dupka puchata.
Chciałabyś mięsko? Chciałabyś mięsko? Lubisz mięsko, co? Lubisz, ojej, jak się obciera kotylda. No, no tak, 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 ty lubisz. Lubisz. Pańci ręce pachną męskiem, co? No, mojemu kotusiowi. No, no tak, poobcieraj się. Dobra, ja sobie tutaj gotuję i do Was odezwę się później. Tylko mam dylemat, czy zrobić z ziemniakami, czy z kaszą gryczaną, ale chyba została mi z Polski jakaś końcówka kaszy gryczanej. I obawiam się, że może mi nie starczyć, więc pewnie będzie z ziemniorami. A jak tam u Was? Dajcie znać w komentarzu, jak jecie już gulasz, to z czym? Kasza, ryż, ziemniaki, czy może, nie wiem, z czymś innym. Chętnie poczytam komentarze i chętnie może wypróbuję jakichś nowych tutaj smaków. Dajcie znać. A teraz bardzo malutki food haul. Mały z tego względu, że to przed wyjazdem do Polski. Niektóre właśnie z tych rzeczy są na wyjazd. Za wiele nie kupiłam, no bo wiecie, nie opłaca się, zaraz jadę na 2 tygodnie. Ziemniaki, chleb, żwirek dla kota. Tutaj jakiś Lift Orange Maracuja Light. Wzięłam 2 razy ocet, bo ja teraz właśnie używam octu do sprzątania, czy też do prania. Fajnie zbiera kłaczki, jak macie zwierzęta. Fanta 0, 2 razy cola też 0, Schweppes 0, Red Bull 0. To akurat nie 0. Tutaj jeszcze jakiś Glühwein wiśniowy. Jeszcze jeden taki szampon był w promocji, też wzięłam. Tutaj jeszcze jedna Fanta pomarańczowa, ta była cytrynowa. No i zwykły Schweppes. Tutaj jeszcze baterie, były dwie paczki, bo potrzebowałam, bo jeszcze jednak balkon ustroiłam na zewnątrz, więc były potrzebne nowe baterie. Wzięłam od razu dwa opakowania, bo też były w promce. Tutaj Milka czarna i tutaj jeszcze 3 razy Lindt. Nie wiem, czy mi się różni ten łagodny. Czemu mi zgasiłeś? Ten łagodny od tego intensywnego, ale oba po 70%. A, no i tutaj sobie jeszcze wzięłam waciki, takie małe na wyjazd, to będą idealne. I dwa dezodoranty, jeden tutaj, drugi zabiorę sobą do Polski. I wzięłam jeszcze produkty w zasadzie do brwi. Tutaj jest taka, o, takie coś z Catrice i to jest właśnie brązujący żel do brwi, a tu jest ten taki, wiecie, fikser, który nakłada się na koniec, bo moje brwi żyją swoim życiem i muszę je trochę, wiecie, tutaj naprostować, żeby szły w tym kierunku, w którym ja chcę. Tutaj też jest jeszcze jedna kredka do brwi i druga kredka to eyeliner. No i to byłoby na tyle. Nie za wiele więcej napojów. No to też pewnie jakieś tam, wiecie, na drogę. Chociaż tego Red Bullka Chyba zaraz wypiję, bo powiem wam, że pić mi się chce po tej nocy spędzonej u Sandry, gdzie stroiłyśmy całą noc dom przy winku. Także dobra, ja sobie to chowam, a do Was odezwę się później. Jest już wieczór, ja dopiero teraz skończyłam pizzę. Jest już gotowa. Trochę miałam mało sera, dlatego jest taka ciemna z wierzchu. Jest więcej grzybów niż sera. I do tego zrobiłam jeszcze swój własny sos czosnkowy. Także dzisiaj taka oto kolacyjka. No a więc co? 22 Dezember. Coś ostatnio chyba ten aparat mi się psuje. Muszę zacząć nagrywać telefonem, bo mi się tutaj coś z fokusem dzieje, ale może powód jest też taki, że jest mega ciemno. Kto mi tam wystrzelił tak z kuwety? Akurat pod tym stołem, na którym nagrywam, pod nim jest kuweta, no bo tutaj nagrywam właśnie w pokoju kota. Właśnie ktoś tutaj mi biegiem wyskoczył, chyba Felix. Tak, pogoda jest identyczna jak za każdym razem na wyjazd mój do Polski, czyli oczywiście leje deszcz. No to co? Lecimy z okienkiem 22. Wczoraj nie otworzyliśmy 21, więc dzisiaj będą dwie zdrapki. Za 2 i za 1 euro, 21 i 22. Pink box wyciągnęliśmy, ogroszki dla kota. Groszki dla kota, który właśnie wystrzelił z kuwety i teraz przyszedł tutaj mi potowarzyszyć. To patrz, Feliksie. Sprytny kocie Feliksie, mam dla ciebie groszyldy. Jak? Mogą być czy nie bardzo? Różowy nosie. Różowy nosie. W ogóle wiecie, że on ma ksywkę Hitler? Wszystko przez ten nos. No i to, że jest z Niemiec. On ma tutaj taką czarną kropę na tym. Uj, kopnęłam was na nosie. No dobra, no to co? Lecimy z pink boxem. Chodź, dam ci te groszki. Chodź. Chodź tu. No chodź. Chodź. Masz. Masz. No bierz to. No idź, bierz to. Lecimy z pink box 22. Mamy pod piątką. Dosyć leciutkie okienko. A w nim dzisiaj się znajduje znowu jakiś shit. Ech, coś na usta. SOS Lippenpflege. Ampułka do ust.
W sumie przynajmniej opakowanie fajne. Chociaż ultra glans. Chociaż powiem Wam, że dzisiaj takie mam trochę suche, więc może się przyda. A jak pędzę całą noc w samochodzie i tam wiecie, to ogrzewanie, to na pewno. No dobra, no to co? Trzy ostatnie okienka nam tutaj zostały. 22 z The Body Shop, którego w przyszłym roku, jak będę nagrywać vlogmas w razie W, to raczej nie kupię. Produkty te same się powtarzają. Nie mówcie, że znowu jakiś... No oczywiście, że tak. Nienawidzę. No nie wiem, czego już nie było. Ten różowy grapefruit krem do rąk. Tyle kremów do rąk, że wiecie, nic musiałabym nie robić, tylko siedzieć z posmarowanymi rękoma. Dobra, 23. O, tutaj cięższe pudełeczko. Buteleczka. O, i to jest też Frozen Lychee, czyli chyba mrożona ta, wiecie, litchi to jest, no litchi, nie? To się nazywa w Polsce też litchi. No tak, litchi. No, to mi się przyda, bo to jest właśnie ten żel pod prysznic i do wanny. Także elegancko. Przynajmniej Yves Rocher się sprawdziło na dzisiaj. No i co my tutaj mamy? Dobra, jedźmy z tymi zdrapancjami. I w sumie bateria mi miga. Całe szczęście, że mam drugą naładowaną, bo ja muszę zaraz dla Was jeszcze nagrać. Feliksie, przepraszam Cię bardzo, czy Ty nie siedzisz czasami swoim odwłokiem na mojej monecie? Ja muszę dla Was nagrać zaraz, o jest. Ten, no te ostatnie dni vlogmas. No dobra, to lećmy najpierw z tą wczorajszą zdrapką. Wintalos za 2 euro. Łyżwa i sanki wygrywają. No i jak wiecie, bilans jak na razie mega marny. Pierwszy rządek pusty. Drugi rządek pusty. No i pewnie będzie pusto. W ogóle ja chyba zrobię jakieś tam podliczenie, ale nie wiem, czy ja w ogóle dobiłam do 10 euro, ale przypuszczam, że nie. A przypomnę, że wkład to był 20, chciałabym, 48. No i zobaczcie, kolejny Wintalos pusty, nic tutaj nie ma, ani łyżwa, ani sanki mi się nie pojawiły, więc do śmietnika. No i zobaczmy ten z dzisiaj, 22, z 22 okienka za 1 euro.
No i tutaj wiadomo, szukamy trzech tych samych kwot. Dyszka, dyszka, no fajnie by było, żeby ta dyszka chociaż się pojawiła, to byśmy nie byli tak, wiecie, całkowicie na ogromnym minusie. 20, no ale do połowy to nawet nie ma szans, żebyśmy dobili. No i pewnie tutaj będzie stówka, będzie 2 razy 10, 2 razy 20 i 2 razy 100. Nie, jakąś 40 mi tam dali, więc tak czy siak zdrapka pusta. Felix, co ty mi tam broisz? No to teraz, o, tutaj mamy dwa okienka. Przypuszczam, że ten kalendarz świąteczny polski też będzie pusty. Bo pewnie gdyby miała być wygrana, to już by była. Choinka za 1000 ziko, a ja potrzebuję gwiazdy. I tu jakiś renifer za 20 zł. No i co? Zdrapeczki dzisiaj niestety totalna porażka. Kosmetyki, no oprócz The Body Shop i tego setnego kremu do rąk może być. A ja się teraz z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się już jutro. Buziaczki. Pa, pa!
Auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.